O co chodzi w tej grze? Że musisz się wydostać, ale masz anomalię. Jeżeli zobaczysz anomalię, to masz się cofnąć, a jak nie widzisz anomalii, to idziesz dalej. Jesteś w pętli. Bo tutaj jest tak napisane, zobaczcie. Dobra, no to taka rozgrzewkowa. 10 na 10. Security. Tu takie same są. No smoking. Keep left. No i jest ten guide. Dobra, wąsacz, pokaż mi się. No wąsacz wygląda tak samo. Jesus. Pamiętajmy, tych piesków jest 5. Co za gierka? Masz w tym opisie gierka The Exit 8. 10 na 10, 3000. Trzeba zapamiętywać te szczegóły. Ja jestem chyba dobra w zapamiętywanie. Była jedynka czy było 0? No było 0, no właśnie. Czyli co, wracamy, tak? Dobra, anomalia, anomalia. I co teraz? <laughs> I co teraz? <laughs> On tu stoi! Boję się! To 0, 1 i wtedy to level, na którym jesteś, musisz dojść do 8. Czyli dobrze szłam? Nie ma go! Ta ściana jest inna. Czy mi się wydaje? Czy ta ściana jest inna? Czyli jak widzę exit 1, to mogę dalej iść prosto, czy traktować to jako anomalię? Traktować to normalnie. Boże, ten ziomek idzie. Gdzie? Tu dostaniesz tu? No stań, pokaż, pokaż, jak stoisz. No stań. Gdzie ty idziesz? Dobra, stoi, stoi. To nie jest anomalia. Okej, czy ja dobrze szłam? Czyli ja dobrze szłam? Czyli to jest jedyna nieanomalia. Okej. Czyli to jest po prostu, że ja dobrze idę. I znowu jestem na zerze. Czyli teraz zjebałam. Spierdalam. Okej, wszystko jest okej. Wszystko jest okej. Ja pierdolę. Aż mi się palce spociły. Wąsacz, wąsacz, pokaż mi się. Dobra, wyglądasz tak samo. 08, 08. Ja pierdzielę, ale się zesrałam przez sekundę. Jesus. Security to się też zgadza. Trzeba pamiętać. On czarne oczy i białe te, środek biały. Ja pierdzielę, no smoking. Czy ja szłam dobrze? Czy szłam dobrze? Ale dalej jestem na zerze. Do drzwi mam patrzeć, klamka. Na środku jest. Nie było jej, czy ja się cofam?
Ale on nie powinien tutaj czekać. Teraz wszystko jedno, będzie nowy korytarz level 0. Ale nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra, dobra, idę. Dobra, zrobimy to, zrobimy to. O, klamka jest już dobra. Boże. Ile lamp jest? Nie, no nie policzę tych lamp. Jak masz 0, to za każdym razem idź tam, gdzie strzałka pokazuje dobrze. Teraz klamka jest dobra. No bo była na środku. No smoking. Czy coś mnie będzie goniło? Nie wiem. A szłam dobrze. Czy ten sufit tak samo wyglądał z tej strony? Czy to już jest anomalia? Z twarzą coś było nie tak? Idzie wąsacz. Ma telefon? Ma. Jest zły, jest zły. Skarpetek dalej brakuje. 10:18. 5 psów, na końcu pudel Zui. Tu brązowe oko, trzeba pamiętać. Ono było wcześniej brązowe? Takie szaro, ale brązowe. Dobra, idę. O, jest dobrze, jest dobrze. Dobra. Idzie wąsacz. Trzeba się spojrzeć na niego. Dobra, wąsacz wygląda tak samo. Pamiętajmy, zielony ma ten fartuch. 10:18. Brązowe oko. Klamka się zgadza. Długo szedł, no on taki powolny wąsacz. O, już jestem na dwójce. Coś czuję, że wąsacz będzie inny, będzie inny. Coś z wąsaczem pewnie będzie teraz nie tak. Poczekajmy, aż przejdzie. No tak samo wygląda wąsacz. Lampa krzywa! <gasps> Lampa krzywa! Hit! Wąsacz, no, no, podejdź tu, pokaż się, wąsacz. No. Długo idzie wąsacz. Dobra, nadal ten sam wąsacz. Nie mów, że będzie reset, nie mów tak. Na razie jest dobrze. Wygląda tak samo wszystko. To jest najtrudniejszy plakat, ja nie wiem, o co tam chodzi. Jak tu będzie anomalia, to ja ocipieję. 10 tysiące, security camera. Klamki są normalne. No smoking. Tu pewnie coś trudnego będzie. <gasps> Dobra, dobra, uwaga, to będzie na pewno, coś tu będzie, coś tu będzie. Wąsacz, czy ty jesteś taki sam? Podejdź tu. Obserwujemy cię, wąsacz. Telefon ma, torbę ma. No taki sam wąsacz. Ten znaczek chiński nie jest taki sam. Z obu stron? Nie no, ale to zawsze było tak. Czy nie? O!
Dobra, wąsacz, kolejne podejście. Co widziałam? Oczy widziałam u tej postaci. No pokaż się, wąsacz. To jest normalna. Dobra, znaczek się zgadza. Jedno brązowe oko. To się zgadza. No smoking, dobra. O kurwa. Widzę człowieka na końcu. Widzicie go na tej ścianie? To ja już mam wracać? Żeby mi załapało, że ja to widzę, anomalię. Już wracaj, dobra. Łatwo. Tylko początek taki, żeby ogarnąć, o co chodzi, to było najtrudniejsze. W którym momencie... Aaaa! Co mam teraz zrobić? Wracaj. W ogóle wiem, że mogą być bardzo różne anomalie w tej grze, że różne osoby mogą coś innego widzieć. Wąsacz taki sam. 5 psów. Oczy. Keep left. Przeszłam grę! Przeszłam grę! No i elegancko. Thank you for using the underground passageway. No, świetnie się bawiłam. Pytanie, co się teraz dzieje? Czy ja mam dalej grać i znowu mam uciec stąd?
Przegraliśmy, no trudno, spokojnie, jestem wyluzowany.
Właśnie nie przegraliśmy, wygraliśmy. Chyba przeszłam już grę, bo dostałam osiągnięcie i teraz mogę od początku grać. A wąsacz był zawsze taki sam. Wiem, że niektórym się trafił wąsacz z tym uśmiechem. Także git. Speedrun to nie będzie. Mam jeszcze 26 anomalii do odkrycia. No dobra, no to jeszcze pograjmy. Ale już przeszliśmy tę grę, jakby nie patrzeć. Oho, te oczy są trochę inne. Się ruszają. O, widzicie? Od razu wyłapałam. Dobra, to jeszcze tak raz przejdźmy. Wąsacz taki sam jak zawsze. I teraz będę miała inne anomalie niż miałam. Coś ten wąsacz podejrzany. Nie, wąsacz taki sam. Dalej zły. Pies taki sam. O, dobrze idziemy. Tu coś będzie. Tu się coś odjebie. No chodź, wąsacz. Masz ten telefon w ręce? Masz. Których drzwi nie ma? <gasps> Rzeczywiście, tutaj były jeszcze jedne drzwi. Masz rację, Boże, spierdolam. Masz rację, tam były 3 pary drzwi. A Mirka to jednak jest spostrzegawcza dziewczyna. No, tych brakowało pierwszych. Ten jakoś szybko chodzi, Boże! To nie jest normalne.
<laughs> To też to była anomalia. Mówiłam, że wąsacz podejrzany. Dobra, chodź tu. Wąsacz, pokaż mi się. Telefon masz, wszystko masz. To bez zmian. Napis? Napis jest taki sam. Nie no, jest MOVFS. O, widzisz, dobrze szliśmy. Jest git. Chodź, wąsacz. 8 na 8. Czy te plakaty nie są jakoś wyżej? Czy to może być anomalia, że te plakaty są jakoś wysoko? No były tak wysoko? No nie? Nie macie wrażenia, że one są jakoś blisko? One są większe? No właśnie. Dobrze. Ale to było trudne akurat. Takie miałam poczucie, że te plakaty, kurwa, jakieś takie coś jest nie tak. Dobra, wąsacz taki sam. Drzwi są tak jak były. To też się zgadza. Chyba... Aaaa! Ja nie wiedziałam, co się dzieje. Jaki zawał, ja myślałam, że coś na mnie wyskoczy i zabije. Że to było straszne. Boże, Boże. Wąsacz normalnie idzie w miarę. Trzy pary drzwi. Tak się nie robi. To się zgadza. Co za dźwięki? Aaaa! Boże, myślałam, że to mnie dogoni, że umrę. Jezu, no takich anomalii się rzeczywiście nie spodziewałam. Wąsacz, czy chodzi normalnie? Chodzi normalnie. Ja w ogóle zwracam uwagę na takie małe szczegóły, a mam wrażenie, że one w ogóle nie są brane pod uwagę jako anomalie. Są trzy pary drzwi. Kolejność też się zgadza. <gasps> Zjebałam? Byliśmy na ósemce. No nie, a szło tak dobrze. Tej klamki nie zauważyłam. Hit! A anomalie myślicie, że mogą się powtarzać? Jak już coś miałam, to znowu się może powtórzyć? No, to jest trudniejsze przejście niż to pierwsze. Jezu, się gapi! Tak wąsacz nie wyglądał. Wiedziałam, że coś z wąsaczem jest nie tak. 18 zł kosztowała ta gra. Wąsacz podglądacz, oj tak, oj tak. Może się powtarzać, bo anomalie są losowe, gra nie bierze pod uwagę, co miałaś. Dobra, dziękuję bardzo. To chyba tak nie miało być, co nie? Zobaczcie, ta ścieżka, że tutaj jest aż tak po prawej. Nie powinna być po lewej? Wracaj, wracam. Co teraz?
Podejście kolejne. Ważne, że grę przeszliśmy praktycznie na początku, za pół godziny, więc S. Teraz odkrywamy inne anomalie. Zaraz zobaczymy klamki. Napis exit. Pokazuje mi, że idę dobrze, ale ona jest teraz na środku, ta droga, a nie po lewej. A tu jest... Nie wiem, dziwne. Może te przejścia są bez znaczenia, no nie powinny być. O, tu są te. To widzimy, tego nie było. Dobra, dobra, mamy to. Czy on jest jakiś większy? On jest jakiś większy. Dobra, jest normalny. Czy on teraz jest za mały? Czy jest normalny? Nie, no jest chyba normalny. Już mam schizę. Przez to, że zobaczyliśmy go takiego wielkiego, to teraz nie wiem, czy to jest normalne. Się zgadza. Widzicie, że to już jest po prawej, a nie po lewej stronie. Po prostu taki wzór. No dobra. Czyli nie traktuję tego jako anomalii. No i jednak to była anomalia chyba, bo już jest 0. <sighs> Dobra, idzie wąsacz. Klamki normalne. Lampy też. No i tutaj już jest znowu po prawej. Czy już zawracam? I teraz mnie znowu cofnął do... No kurde, nie kumam tego! Jak jest po lewej, po prawej, a potem na środku, to jest okej. O, teraz po prawej i teraz na środku. O. Po lewej, po prawej, a potem na środku. Dobra, damy radę. Żółty pasek to największy przeciwnik tej gry. O! No chodź, Janusz. Czekajcie, on ma taką samą twarz? Czy ma większe zakola? <laughs> Pamiętajcie, klamki mogą mnie pokonać. Dobra. Chyba było git. O, dobra, dobra, idziemy. Coś tu będzie nie tak. Coś czuję. Telefon. Dobra, tu się zgadza. Lampy takie same, z tyłu to samo. Klamka na środku, spierdalam. Tym razem mnie nie złapiesz, klamko. Ha, gotcha. Ciekawe, czy wąsacz jest normalny. Ma dwie ręce. Chyba jest normalny. Czy na tym suficie się odbijało to wszystko, tak? W ten sam sposób? Czy ja może mam schizę? Oczywiście, może mogę mieć. O tu, czy była ta plama? Czy to jest anomalia? To się zgadza. No dobra, pójdę dalej. Jakbym udawała, że nie widzę tej plamy. Naprawdę była ta plama? Bo ja zwróciłam uwagę na tę plamę, ja sobie pomyślałam, że to może być cień, że już może zwariowałam. Nie ma skarpet? Nie ma. O, nie widzę tej plamy. To naprawdę było to, była plama na suficie. No hit. Wąsacz? Chyba zwykły, klasyczny wąsacz. Pieski się zgadzają. Wypatrujmy plam na suficie, moi drodzy. Dobra. Jest git. Normalny wąsacz. To się zgadza. Plakaty nie są jeszcze jakieś takie... Dobra. Moi drodzy.
Spierdalamy. Pamiętajcie, sufit też jest podejrzany. 0808. Normalne. Czy ten korytarz był taki brudny? Dobra, lampy są proste. Dobra. Czwarty poziom. Spójrzmy na tego wąsacza. Czy jest według was podejrzany? Trochę kręci biodrami. Zawsze tak kręcił biodrami? O, czy to jest znowu ta plama? To jest ta plama, moi drodzy. Ona wygląda jak pies jakiś. Widzicie? Nie wygrasz ze mną, plamo. Dobra, wąsacz idzie. Chyba zwykły jednak, klasyczny. Myślę, że mnóstwo osób na tej plamie poległo. Wąsacz klasyczny. Open. Klamka po lewej. Z tyłu ten sam napis. Oczy inne? Nie, oczy te same były. Dobra, mam nadzieję, że nie zjebałam. Ale dobrze, idziemy. Ten wąsacz zdecydowanie jest podejrzany. Znowu kręci biodrami. Nie, nie, chyba jednak zwykły, zwykły wąsacz. Jak nam wtedy zgasło światło, Boże, to było straszne. Ja nie zajarzyłam na początku, że trzeba wracać. Myślę sobie, dobra, zaraz mnie po prostu zabiją. Może to część fabuły. Oho! On jest chyba bardziej smutny, ale to jest chyba normalne. Znak jest w drugą stronę na suficie. Wypierdalamy, Janusz! Znak jest teraz dobrze. Lampy prosto. Kolejne podejście z wąsaczem. Tutaj nie ma exit? Nie, jest napis exit. Boże, zesrałam się. Sprawdzaj oczy po plakatach. Co? Idziemy dalej chyba, nie? Jest okej. Wyszliśmy. Po raz drugi. Ile anomalii nam zostało, ja się pytam. Mogę jeszcze raz przejść. 10 anomalii nam zostało. To idziemy. Wąsacz klasyczny. No musi być uśmiechnięty Janusz i tak, bo to jest... Ja wiem, że to jest jedna z tych anomalii, więc czekam. To jest uśmiechnięty wąsacz? To jest uśmiechnięty wąsacz, moi drodzy. To nie jest normalne, żeby wąsacz się uśmiechał. O matko, wszystkie plakaty są takie same. Przepraszam, za bardzo patrzyłam na wąsacza. Wąsacz kradnie całą uwagę. Dobra. Na środku są jakieś znaczki, już wracam. Na podłodze. Dobra, idzie wąsacz wąsiasty. Klasyczny wąsacz. Mina na widok schodów. O, na plamy dawno nie patrzyłam. Czy ta kamera zawsze się świeciła? Wydaje mi się, że się nie świeciła. Widzicie? Dobrze poszliśmy, dobrze. Ta kamera się świeciła.
No. Może czy ten wąsacz jest normalny? Nie jest normalny. Teraz powinien być klasyczny, tak obstawiam. Dopiero co był nieklasyczny. Trzy pary drzwi się Jezu, przestańcie! Proszę. Tu się zgadza. Chyba normalnie jest.
Kochani, wszystko jest dobrze, wierzcie w swoje marzenia, życie jest piękne, tylko nie moje i nie wasze, ale może kurwa kogoś innego.
Myśleliście, że upadłam już, a ja wciąż dalej stoję na nogach. Ja nie poddam się. O nie, nie, nie.
No i elegancko. To był chyba największy speedrun. No co, wszystko zobaczyłam? Wszystkie anomalie? Are you fucking kidding me? Że jedna anomalia mi została, to jest bez komentarzingu, bez komentarzingu. Może teraz nie będzie żadnych anomalii aż do tej jednej, której nie widziałam. Może rzeczywiście ja będę miała teraz normalnie cały czas? Aż zobaczę tą jedną anomalię. Cofam! Ja nie wiem, czego my tam nie zauważyliśmy, przepraszam. Oczy? Nie spojrzałam na ten ostatni plakat za bardzo. Teraz za mną nie chodzą. Co nie? Dobra, jednak chodzą. <laughs> O, dostałam osiągnięcie. Znaleźliście wszystkie anomalie. Wszystko znalazłam już. Dobrze. No i git. Żegnaj. Brawo my. Za pierwszym razem przeszliśmy jakoś w pół godziny, za drugim razem najdłużej, a potem chyba w 15 minut i teraz znowu jakoś tak mega szybciutko. Ale nic, ja się cieszę, że się udało przejść. Mam nadzieję, że gierka wam się podobała, taka no jednorazowa, nie? Do przejścia na streamka. Ale fajna przygoda.